Emocje są niesamowite. No w sumie to jest, no umówmy się, to jest nasza historia.
Wariat uszkodził obraz Matejki!
Ja chciałam, żeby w tym roku była opowiedziana pełna historia dzieł artysty, który był tak ważny w ogóle dla historii Polski.
Pokazanie tego, ile trzeba było wysiłku, żeby zachować z Matejki to, co posiadamy, oraz tego, co niestety utraciliśmy.
Jan Matejko jest naszym największym malarzem, który portretował najważniejsze, malował najważniejsze dzieła związane z historią naszego kraju.
Mamy okazję, z której się ogromnie cieszymy, oglądać pokaz tu na dziedzińcu Lorenza, który został uruchomiony 5 lat temu, po 70 latach zamknięcia tej przestrzeni.
Duża część tego Muzeum Utraconego to jest Muzeum Utracone przez Muzeum Narodowe w Warszawie. Jest cała lista obrazów Matejki zaginionych.
Wariat uszkodził arcydzieło Matejki.
We wtorek o godzinie 11 rano woźny Zachęty spostrzegł nalepiony na obrazie Matejki Batory pod Pskowem afisz z wydrukowanymi następującymi słowami. Synteza ogólna, prawda absolutna, rozwiązanie zagadki świata, pogodzenie wszystkich sprzeczności naukowych, religijnych, społecznych, międzynarodowych, wspólny język ludzkości. Podpisano W. Sikorski.
Dzieła sztuki przyciągają zarówno ludzi o pozytywnych, jak i negatywnych emocjach.
Bomby spadają na Warszawę i pada rozkaz ewakuacja obrazów. Najpierw 2 miliony marek, następnie 10 milionów marek chce dać Józef Goebbels temu z Polaków, kto zdradzi miejsce ukrycia dzieł Matejki. Nikt się nie zgłosił.
No to jest nasza narodowa tożsamość. To jest coś, co jest w naszym sercu, w naszej głębi. No i niestety, czy Rosjanie, czy Niemcy chcieli nas to zabić. Chcieli z nas wyplewić tą narodowość.
Kurz jeszcze nie opadł po dywanowym nalocie, kiedy ogłoszono ewakuację zamku. A z zamkiem obrazów. Obrazy zostały nawinięte na wspólny wałek i oddane na przechowanie Radziwiłłom w Ołyce na Wołyniu. Po 17 września obrazy zostały zaaresztowane przez Sowietów. Poskładali je kulturalnie w kostkę. Rejtana na 16 części, a Batorego, grubszy i potężniejszy od Rejtana, na 18, farbą do środka, jak na człowieka radzieckiego przystało.
Była celowa robota.
Żeby pozbawić Polaków no, w końcu arcydzieł naszej kultury.
Losy obrazów Matejki podczas II wojny światowej skończyły się 6 sierpnia 1945 roku. Pracujący pod kierunkiem profesora Bohdana Marconiego konserwatorzy obchodzą się z obrazami jak z chorymi dziećmi. Ułożyli je równiutko na gładkiej posadzce, specjalnie naprawionej do tego celu. Poddają operacji świetlnej i słonecznej, gdyż szklany świetlik rzuca z góry na nie silne, równomierne światło.
Niesamowite jest dla mnie to, że ktoś to odrestaurował w taki sposób, że ja patrzę na coś, co jest odnowione, a mam wrażenie, że jest to oryginał, tak? To jest niesamowite właśnie w tym wszystkim.
Ta historia zachowanych obrazów Matejki mówi, jak można być wiernym pewnym wartościom, bo to od profesora Lorenza poprzez konserwatorów, poprzez ludzi związanych z muzealnictwem, ale skończywszy na prostych pracownikach, służba no po prostu społeczeństwu, Polsce, narodowi.
W bazie mamy zarejestrowane przeszło 60 dzieł Matejki. Nie mamy pewności, że to są wszystkie, które zaginęły. To są jedynie te informacje, o których udało nam się zdobyć.
Muzeum Narodowe straciło w czasie wojny od 40 do 60% w poszczególnych działach, a więc można powiedzieć, że połowę tak naprawdę kolekcji. Część oczywiście wróciła. Duża część sztuki gdańskiej znajduje się w Muzeum imienia Puszkina w Moskwie.
Tam, gdzie tylko można, to trzeba te straty zapełniać, rekompensować, rekonstruować. Temu właśnie służy wielka akcja odzyskiwania dzieł sztuki, która na dobrą sprawę się dopiero zaczęła.
Bez tego nie ma tożsamości. Bez tego nie wiadomo, kim się jest, skąd się wzięliśmy.
Wydarzenia o charakterze ogólnopolskim, takim jak jest Muzeum Utracone, bardzo ważne dla no, polskiego interesu, polskiej kultury, będą zawsze wspierane przez Totalizator.
Myślę, że w bardzo fajny sposób, bardzo mądry sposób Muzeum Utracone wpisuje się w tę narrację nowoczesnego opowiadania o naszej rzeczywistości, o przeszłości także.